Siema mordy malinowe, witam serdecznie, witam serdecznie, losujemy sobie zwycięzcę, kto wygra, kto wygra, kto to będzie ten szczęściarz? Bartłomiej dwa jeden pięć, wygrałeś mordeczko szesnaście złotych, także gratuluję i zapraszam na filma. Tak to widzowie się prezentuje, dużo osób odebrało nagrody, tutaj te dwie osoby w ogóle nie, nie odebrały jeszcze nagród. E, tutaj te dwie osoby jeszcze muszą wysłać potwierdzenie linku do kanału i będziemy mieli naprawdę ładnie to będzie wyglądać. Także pozdro sześćset widzowie i co? I jedziemy z, z odcineczkiem. Zadupiaj tu na górę i Rus! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent. What the hell, co to? Dobra, lecimy widzowie. Witam, witam, witam i o zdrowie was pytam. Widzowie, jedziemy. Dzięki za wsparcie pod wcześniejszymi filmami. Dzięki za wsparcie, mordy, trzymam się jakoś, jest ok. Dzisiaj gramy za diamenty. Dzisiaj gramy za diamenty normalnie. Mamy mało y, kasiorki, będziemy grać za diamenciki, także zaczynamy i kurde, powiem wam szczerze, lecimy z temacikiem. Także wejdźmy sobie tutaj na razie, zobaczmy jak to wygląda w konkursie. czterdzieści trzy osoby, ja już mogę zrobić dla was kolejny konkurs, także wbijajcie do tego poprzedniego konkursu. Pojawi się niedługo kolejny konkurs. Będzie naprawdę fajnie. Mamy czterdziestu trzech uczestników, nawet Giorgio wjechał do mnie. Także chyba się opłaca, nie? Mamy taki konkurs, wbi- wbijacie tutaj sobie elegancko do tego konkursu. E, dodatkowo, kurde, użyjcie mojego kodu promocyjnego. Normalnie wpisujesz sobie tutaj kodzik xtony. Gościu mainowy. Dwie dyszki sobie doładujesz na przykład, masz skrzynkę za darmo, jednego giveawaya za darmo z kodem i dziesięć procent bonusu. Oczywiście, no co jest, zawsze musi mi się coś dziać, jak ja nagrywam film. What the hell, co do... Także wbijajcie. Dodatkowo na stronie mamy levele. Zobacz gościu, mamy normalnie levele, odbierz nagrody za poziom, sobie klikasz. Ja mam sześćdziesiąty czwarty poziom, ja mogę ze sto dwadzieścia cztery zeta o tak odebrać. No chyba jestem królem. Królem jestem normalnie. A jakbyś miał na przykład jakiś mniejszy levelek, to byś se mógł zobaczyć co odebrać. No fajnie, fajnie, no levele są git, więc mamy levele. Dodatkowo mamy darmowe skrzyneczki. Jeszcze y, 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 dodatkowo można sobie taką darmową skrzynkę, skrzyneczkę otworzyć. Ja otworzę na sześćdziesiąty czwarty Emeralda. Otwórz za darmo, pyk i codziennie macie do otwierania właśnie te skrzyneczki. Egzoszkielet za szesnaście zeta, już mamy szesnaście zeta na początku, więc kosa chyba będzie robiona. Dodatkowo widzowie kochani, Jeszcze mamy bonus cashback, czyli każde jeden procent wydane wraca do nas, także to jest też fajne. E, no i dobra, i lecimy z tematem, lecimy z tematem, wjeżdżamy sobie, yy, wjeżdżamy sobie w punkty eventowe, więc Summer Vibe, wjeżdżamy, Marketplace, zobaczymy, co w Marketplace jest. Z, o, zdobądź punkty, aby kupić dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące, a to kosztuje dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. Co to jest ten Epic w ogóle? E, kurde ten Epic Byk. Ja bym tego Epic Byka w sumie ciulnął se. Co to jest, gościu? Co tu można trafić? O, jakie rzeczy. Ile to jest warte? To jest warte mało. Mało bardzo to jest warte. A ile mam procent na ten? zero przecinek dwa. siedem procent na Leo Messi. Nie, no taka konkretna skrzynka za dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. No ciul, spróbujemy coś innego. Wchodzimy. Marketplace. Spróbujmy sobie coś odebrać. Mamy tego Nightwisha. Moglibyśmy. dwieście osiemdziesiąt pięć, just fine. Kurde, no takie fajne skrzynki tu są. Koka może sobie otworzę, gościu. Nie no, zbieramy punkty, zbieramy punkty, także otwieramy coś, otwieramy coś za punkty, jeszcze eventowe, eleganckie. E, więc dobra, pociśniemy sobie tego hard drivera. Może tutaj dobijemy punkty, czemu nie? sto siedemdziesiąt pięć diamentów tylko. Oj, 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 oj. Może być ciężko, ale mamy Glocka Voyage. Voyage, Voyage, jedenaście zeta, pięknie jest. Jest, kurde, pięknie. Musimy tylko zdobyć jeszcze czterysta diamencików. czterysta diamencików i będziemy w domu. U, tutaj już słabo jechało na rejon. Dawaj jeszcze troszeczkę diamencików i będzie gitara. Będzie naprawdę elegancko. Plastusia trafiliśmy. Elegancki plastuś. Dobra, dawaj jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj, panowie. Egzoszkielet za dwa złote. Elegancko. Mamy dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy. Zarąbiście, wjeżdżamy. Wjeżdżamy sobie na Summer Vibe'a. I co? I którą my tą skrzyneczkę sobie pykniemy? Ja myślę, że kurde, Just Fine'a sobie kupimy. Co tu jest? jedenaście procent. Ile to jest warte? Od pięćdziesięciu, sześćdziesiąt dwa złote. No dobra, nie jest źle, nie jest źle. Otwieramy to. To kupujemy. Ale poszły punkty. Ło kurde, ej, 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 ło tego, co go da? <laughs> Easy koska, byku, easy koska. I co, zakończamy challenge, gościu? Zakończamy challenge? Tony zadowolony. Kto by się spodziewał, że koska poleci ze skrzynki za diamenty? No nikt by się tego nie spodziewał. Jeszcze taka ładna. Slaughter. zero przecinek jeden procent szans. Ja tu już liczyłem na tego, na kill confirmed mówię, ale kozak sto sześćdziesiąt sześć zeta, a my mamy dwa tysiące trzysta. Selamy tą kosę. Eee, kosa zrobiona, możemy sobie teraz otworzyć dużo droższe skrzynki. No nikt się tego nie spodziewał, no boziu. No takie rzeczy, takie rzeczy, boziu. Lecimy na, na, na bitwy. Zobaczymy, co na bitwach się dzieje. Co tu się kurde dzieje, gościu, na bitewkach. Spróbujemy zrobić dużo, dużo kasiory dzisiaj. Spróbujemy zrobić dużo kasiory. Także, yy, dobra. Jakaś nowa tu jest skrzynka, doktor Hack, normalnie. Także tego doktora Haga sobie przetestujemy, tak ze trzy skrzyneczki.
I zobaczymy, co tu jeszcze jest. Pompa Team może coś tu rzuci na rejon. Za dziewięć stów bitewka. Za dziewięć stów, stów biteweczka. Zrobimy sobie na cztery graczy. Zrobimy sobie na underdoga i spróbujemy sobie coś takiego zrobić. Pyk. Czy ktoś dołączy do naszej bitwy? Boże. Ej, ale nie spodziewałem się, że będzie kosa, nie? Nikt się chyba nie spodziewał. Zawsze jak wypadnie kosa, to się nikt nie spodziewa. No bo jest mała szansa, nie? I się nikt nie spodziewa, a tutaj tak pięknie. Dobra, mamy losowe boty. Zobaczymy, czy nas opierdolą. Czy my ich opierdolimy. No, zaczynamy konkretnie. Zaczynamy konkretnie, ale Buła tutaj wygrywa. Buła tutaj wygrywa. No. Teraz Tony. Teraz Tony. No, bułka i bibułka, kurde. Oj, tutaj poker. Poker, co trafił, to jego. No, słabe rzeczy, słabe rzeczy. Pompa Team teraz rzuć im coś mocnego. Coś mocnego im rzuć. Zarzuć im na rejon coś mocnego. Czy Tony to wygra? Tony zgarnia tysiąc osiemset zeta. Zajebiście. Zajebiście. Pięknie jest. Mamy już trzy tysiące dwieście. Lecimy w takim razie i jeszcze może jakąś jedną bitewkę fajną, nie? Także, kurde, ciśniemy, ciśniemy. Ja pierdzielę. Chłop w szoku jest, nie? Już dwadzieścia tysięcy diamentów, zbieram diamenty. Dobra, to polecimy sobie w bitwy. Jeszcze raz, mamy tu jakąś kozacką bitwę. No takiej aż kozackiej to nie ma, ale my stworzymy. My se stworzymy. Robimy tak. Dodajmy sobie, panowie, jakieś kurwa grube skrzynki. Dragon Mask. O, tu są grube skrzynki. Golden Dragon. Ja muszę tego Golden Dragona dodać. Muszę tego Golden Dragona dodać i zobaczyć, co będzie, widzowie. Co to będzie? Golden Dragon. Pyk. E, tutaj zobaczymy, co tu się dzieje, ty. Magic Cherry, Street Dragon. Dobra, dwa tysiące trzysta zeta, biteweczka. Też na cztery osoby. Teraz normalny, klasyczny. Tryb Borow. Część, część wartości twoja nagroda będzie zredukowana. What tego? Jakie tu nowe rzeczy będą niedługo. Fajnie. Gramy z losowym botem i poczekamy, może jeszcze jakiś ziomel tutaj wleci do nas na rejon. Wleci jakiś ziomel do nas na rejon, czy nie? Chyba nie, chyba nie. Więc wbijamy, wbijamy z botem. Pyk. Bok Bati, Bati, Bati. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy diamentów dostałem. Co to za gówno trafiłem? Teraz musi być grubo. Kosa? Taka słaba? O stary. Przejebane. Przejebana ta bitwa jest. Chłop co trafił. cztery i pół koła. No dobra, mamy osiemset. Jesteśmy i tak zarobieni. To zrobiłem dla widzów oczywiście, moich kochanych. Zobaczymy tego Tropical Terrora jeszcze sobie otworzymy. Pięć skrzynek. Pyk, lecimy. A, na przyspieszeniu wjechało. Czemu jest przyspieszenie? Włącz, wyłącz, włącz szybki tryb, wyłącz.
Dupa. Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze raz. Jeszcze raz. Uuu. Really good, man. Really good, man. Mamy ile? osiemset osiemdziesiąt dwa. E, sto sześć tysięcy punktów eventowych. Fajnie, kurde, fajnie. To wiecie co byśmy może jeszcze zrobili? Otworzymy sobie jeszcze jedną skrzynkę, tak o, platinium, gościu. Tak o, platinium za darmo może wiedzie Galil. Ja bym chciał Galila. Famas, Famas. Nie wierzę, widzę trzy niebieskie jeże. Ej, zarąbiste są te bitwy. Dobra, w takim razie widzowie, dzięki za oglądanie. To było na tyle. Kosa zrobiona, no co, challenge zakończony. No szybka piłeczka, szybka piłeczka dzisiaj. Także dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, suby, komy i wbijajcie na konkursy. Elo!